W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, źródło miłości i życia. Zbliżając się do Święta Zmarłych, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym tęsknoty i wspomnień o moim ukochanym mężu. Dziękuję Ci za każdy dzień, który nam podarowałeś, za wszystkie lata, które mogliśmy razem przeżyć. Dziękuję za Jego obecność w moim życiu, za Jego troskę, miłość i oddanie. To dzięki niemu zrozumiałam, czym jest prawdziwa miłość, miłość, która jest gotowa na poświęcenie, która wspiera w trudnych chwilach i dzieli radości codzienności. Boże, choć Jego nie ma już fizycznie przy mnie, wierzę, że Jego duch jest obecny wśród nas, że czuwasz nad nim, trzymając go w swoim ojcowskim uścisku. Proszę Cię, Panie, w tym szczególnym czasie, abyś obdarzył jego duszę wiecznym pokojem. Otwórz przed nim bramy swojego królestwa i przyjmij go do swojej nieskończonej miłości, gdzie nie ma bólu ani cierpienia, lecz tylko Twoja niekończąca się radość i chwała. Proszę Cię, Ojcze, byś wybaczył mu wszelkie grzechy, jakie mógł popełnić tu na ziemi, i obdarzył go łaską zbawienia. Niech jego dusza zazna pełni Twojej obecności, niech znajdzie w Tobie ukojenie i radość wiecznego życia. Wierzę, że nasza miłość jest silniejsza niż śmierć, że w Twoim planie jest miejsce na nasze ponowne spotkanie w niebie. Panie, pomóż mi w tych dniach zadumy nosić w sercu wdzięczność za czas spędzony z moim mężem. Pomóż mi przejść przez żal i ból, wierząc, że kiedyś znów będziemy razem. Daj mi siłę, aby wspomnienia o nim przynosiły mi pokój, a nie cierpienie. Spraw, bym czuła jego obecność w moim życiu, bym wiedziała, że jest ze mną, nawet jeśli go nie widzę. Błogosław, Panie, naszą rodzinę. Daj nam wszystkim siłę, abyśmy w czasie Święta Zmarłych potrafili wspominać zmarłych z miłością i wdzięcznością, wierząc, że są teraz w Twojej opiece i w Twoim królestwie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Wspólna Modlitwa. Niech Bóg Cię błogosławi. Szczęść Boże!